Cześć wszystkim, witam was w kolejnym vlogu. Na początek chciałbym wam bardzo podziękować za te 3000 subskrypcji. No, trochę to zajęło. 3 lata już od czasu, jak zacząłem nagrywać. A tak na poważnie to chyba z 2 lata, no bo może 2,5. Bo ten początek to było takie raczkowanie. No, to dzięki wszystkim. Coś się tam utworzy. Mam pewne rzeczy, które będą w następnym odcinku prawdopodobnie. Jak będzie czas i pogoda odpowiednio, to się wszystkiego dowiecie niebawem. A będzie to dotyczyło czerwonego, czyli Massey Fergusona. Miał być też dzisiaj umyty, ale raczej się nie wyrobię czasowo. Ale chyciłem się za mycie trzydziestki. Pierwszego namoczyłech, szlauch leży, oblołech go wodą, niech się namaczŏ. Ale dodatkowo zakupiłem taki specyfik. Tego się tam daje, zdaje się, setka na 5 litrów. Setka na 5 litrów. Także został ciapek cały tym namoczony. Poduszka se schowōm, żeby se ją nie zamoczyć. Pogoda nie zachęca do mycia, ale mam ważny powód do tego, żeby go umyć. O ile to wypali. A jak wypali, to pewnie się dowiecie na filmach. Zrobię taki mały test. No wezmę woda ze szlaucha. Oczywiście potym wyciągnę karcherka, nie? No, to się jeszcze musi pomoczyć. Ale karcherek do rady na pewno. Niech się moczy, a ja idę za ten czas gnōj ciepać. Kiszonka na kary poładowanŏ. Wszystko se przyszykowołech. Patrzcie, tu hałda drzewa zniknęła. Ale daleko się nie przeniosła. <laughs> Czy myślałem, że dzisiaj byda rzezoł, no ale zaś to mam całe mokre i w śniegu. No, tarcza ładnie naostrzōnŏ. Idzie jak brzytwa. No i zaś żech se tu przywiōz. <laughs> Najlepsze, że wczoraj tak w czasie futrowania se postanowiłem odpocząć od futrowania i potym powoża se trzi kary drzewa. Trzi przewiozłech, potym jeszcze trzi, potym jeszcze trzi, no i w końcu całŏ ta przyczepa tego drzewa przywiozłech zaś tu. I zaś to tu mōm leżeć. Tela tego je.
Wyżyj niż krajzyga momentami, wiynkszościowo. <laughs> Zaś mōm <clears throat> co rzezać, żeby mi sie tak czasym niy nudziło. Tu żech se ôdłożył pora takich desek, mało wiela jakichś tam paści, ale zgnite niy sōm. Coś tam idzie z tego wybrać, w razie czego jakby jakiś nagło potrzeba była, niy wiym, drzwi w chlywie, jakby drzwi połōmały abo coś, żeby tym na szybko naprawić. No a to wszystko idzie do porzezania i do pieca. Tak. Także trzidziestka sie namaczŏ, a jŏ ida gnōj ciepać. Widzymy sie późnij.
Kaj to poleciało? No, ręce opadają. No. I bydzie tego. Tych ôpōn niy myjã tak dokładnie. No niestety z myciym i z chymiōm farba poobłaziła. Niy ma to idealnie umyte, ale tyn Karcher po prostu najzwyczajnij w świecie niy umie wiyncyj. Tyż jak tak na to patrzã, tak by bōł porzōndniejszy jakiś sprzynt, to by to szarpnōł jeszcze. Także ô, trzidziestka umytŏ. Teraz kolej Fergusona, ale na pewno już sie niy bydã użyroł z tym w deszczu. Tu żech se przikrył gniazdko przedłużacza. Mōj stary, starożytny sprzynt z Parkside'a. <laughs> Szlauch mi sie, kurde, plōncze.
No. Dobra. Koniec tyj szopki. Zwijać sprzynt i do dōm. Nic. Jŏ zwijōm tyn szlauch, parkuja karcherka do piwnice, 30 do garażu. Dzisiej nawali zaś deszczu. Narobi syfu tam, kaj mōm kiszōnka, jutro zaś w te błoto byda wjeżdżoł. Niy cierpia tego. No ale cōż, to już mōm chociŏż umyty tyn traktor. A że sie zaś uciapro, no to trudno. Dobra, także co? Wszystko w tym vlogu. Trzymajcie sie. Do nastympnego razu. A, jeszcze rŏz dziynki za te 3000 subskrypcji. Trzymajcie sie. Do nastympnego razu. Cześć.